Ale tu syf.
Cześć kochani, w związku z tą narodową kwarantanną prosiliście mnie, żeby zrobić materiał dotyczący smogu, bo jak część z Was zauważyła, jest dobry moment, żeby zweryfikować twierdzenia wszelkiej maści miejskich aktywistów dotyczące wpływu motoryzacji na to zjawisko. Ja nie ukrywam, że broniłem się przed tym tematem rękami i nogami. Po pierwsze, nie chciało mi się znowu czytać tych wszystkich raportów N I K u, a po drugie, no nie oszukujmy się, jeżeli ktoś śledzi sytuację związaną z zanieczyszczeniami powietrza na terenie Polski i Europy, to dojdzie do wniosku, że temat smogu w kontekście motoryzacji tak naprawdę nie istnieje.
Bardzo szybko.
I tak, rzeczywiście, zaraz po wprowadzeniu tych wszystkich obostrzeń, tej pierwszej fali obostrzeń w zeszłym tygodniu, w wielu polskich miastach rzeczywiście zaobserwowano poprawę jakości powietrza i to spowodowało wysyp hura optymistycznych postów u wszelkiej maści aktywistów miejskich, tudzież ekologów, którzy twierdzili, że wystarczy zmusić Polaków do zostania w domu i nagle zjawisko smogu w dużych miastach spada. No i tego typu retoryka utrzymała się przez dwa dni, bo na trzeci dzień od wprowadzenia tych restrykcji okazało się, że według raportu Air Visual Kraków był drugim, podkreślam, drugim miastem na świecie z najgorszą jakością powietrza, a w top ten, czyli dziesiątce miast z najbardziej zanieczyszczonym powietrzem były jeszcze Poznań i Warszawa. Powiem tak, ja nie chcę się wdawać w dyskusję z idiotami, którzy twierdzą, że po tych pierwszych dwóch dniach nagle Polacy znowu wrócili do samochodów, bo wystraszyli się komunikacji miejskiej i przez to y, znowu mamy smog. Otóż nie wrócili. No dane, przynajmniej te, które są dostępne, pokazują naprawdę, że ruch stanął na przykład w Gliwicach w stosunku do tygodnia sprzed wprowadzenia restrykcji. Potoki ruchu zmalały nawet o siedemdziesiąt procent, więc no, nie widzę pola w ogóle do dyskusji. Natomiast co się okazało? No to, co okazuje się od wielu lat, po prostu przez pierwsze dwa dni po wprowadzeniu tych obostrzeń mieliśmy w Polsce dość silne wiatry. To powietrze bardzo ładnie się mieszało i wywiewało te wszystkie mm, zanieczyszczenia z centrum, a głównie z obrzeży miast. Natomiast w środę wiatr ustał i to, czym Polacy palą w piecach, z powrotem napłynęło do miast. Świetnie obrazuje to przykład Krakowa, który leży w takiej niecce, więc gdy tylko przestaje wiać, te zanieczyszczenia z ościennych miejscowości spływają do miasta, no i powietrze jest takie, że można je kroić kosą.
No i cóż, przydałoby się powiedzieć o jakichś faktach, tak? W dwa tysiące czternastym roku N I K zrobił taki potężny raport dotyczący stanu powietrza w Polsce i z niego wynika, że wpływ motoryzacji, tudzież transportu ogólnie, bo to nie tylko motoryzacja, przecież to również transport kolejowy, wodny i tak dalej, na zjawisko smogu to jest maksymalnie, podkreślam, maksymalnie siedem procent. W stosunku do y, samochodów to jest trzy procent, a y, te siedem, o których mówię, bierze się głównie z tego, że w dużych miastach typu właśnie Warszawa, typu Trójmiasto, Łódź i tak dalej, y, brany jest jeszcze pod uwagę tak zwany unos wtórny, czyli to, że przejeżdżające samochody podrywają z ziemi kurz, czyli pył zawieszony, no i on z powrotem trafia do atmosfery i my tym oddychamy. Tak jak powiedziałem, trzy procent to jest wkład motoryzacji, tudzież transportu kołowego w całe zjawisko smogu. Kolejne trzy do czterech to jest tak zwany unos wtórny, czyli zużyte y, okładziny klocków hamulcowych, zużyte opony, ten właśnie cały pył zawieszony, który siada sobie na ziemi i potem jest podrywany. I tak, powiecie, że super, no to w takim razie trzeba zakazać ruchu kołowego w miastach. No oczywiście jest to bzdurą. No w ciepłych krajach, y, takich, gdzie deszcze są zjawiskiem no mało naturalnym, jest to rzeczywiście problem. Natomiast w Polsce, gdzie mamy więcej dni z deszczem niż bez deszczu, y, no wpływ tego unosu wtórnego na jakość ogólną powietrza w danym regionie jest naprawdę marginalna. Po prostu raz na dwa, trzy dni spadnie deszcz, zlepi ten kurz z powrotem, on się przestanie wtedy unosić. Działa to dokładnie tak jak u wszystkich lakierników, którzy nie mają kabiny lakierniczej. No po prostu lejemy po ścianach i po podłodze wodę i to nam wiąże ten cały syf na ziemi i możemy wtedy lakierować, powietrze jest czyste. Więc taka jest y, odpowiedź na kwestię y, unosu wtórnego. Jak można temu zaradzić? Bardzo prosto, wystarczy wybudować metro, tłoczyć tam świeże powietrze, a wypuszczać z niego przefiltrowane. No i mamy wtedy czyściutkie powietrze do oddychania, no tyle tylko, że metr w Polsce jest tyle, ile jest. Co jeszcze? Oczywiście można ograniczać ten <laughs> ruch kołowy w mieście, można wypuścić na drogi rowerzystów, ale to też nie zmienia za bardzo sytuacji, bo jeżeli cztery czy trzy procent to jest kwestia unosu wtórnego, to bierzmy poprawkę, że prędkość rowerzysty w mieście jest średnio większa niż prędkość samochodu.
A rowery też jeżdżą na oponach gumowych i też mają klocki hamulcowe, oczywiście mniejsze zdecydowanie niż samochody, no ale jeżeli nagle wsadzimy połowę populacji na rowery, to uwierzcie mi, że ten unos wtórny wcale nie będzie mniejszy. Oczywiście już ten raport z dwa tysiące czternastego roku, o którym mówiłem, no pięknie pokazywał, że te wszystkie twierdzenia dotyczące smogu i motoryzacji to są wyssane z palca, bo oczywiście oprócz takich aglomeracji jak Kraków czy Warszawa, w czołówce bardzo często przewijały się też takie jak na przykład Nakło nad Notecią ma trzydzieści dwa tysiące mieszkańców, Nowy Tomyśl ma piętnaście tysięcy mieszkańców, czy Wschowa, która ma czternaście tysięcy mieszkańców. No tam ruch kołowy nie wiem jak wielki by musiał być i czym by ci mieszkańcy musieli tam jeździć, żeby mieli powietrze zanieczyszczone bardziej niż w stolicy. No wytłumaczcie mi, co oni tam mają w tej Wschowej. Parowozami jeżdżą do roboty? Także myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o smog. Nie chciałbym wracać do tego tematu, bo tak jak powiedziałem, w kontekście motoryzacji w Polsce on w zasadzie nie istnieje. Dlatego za każdym razem, jak słyszę o tej policyjnej akcji smog, to nie ukrywam, no uśmiecham się trochę pod nosem i żebyście mnie źle nie zrozumieli. Ja rozumiem, że trzeba eliminować z ruchu te wszystkie kopciuchy, które walą z rury jako R P Błyskawica, idąca pod falę, ale no to trzeba robić na bieżąco, a nie stawiać nagle na sztorc wszystkie jednostki drogówki w kraju i tylko po to, żeby zatrzymać w skali kraju, nie wiem, tysiąc dowodów rejestracyjnych, z czego dziewięćset pięćdziesiąt za wycieki, a pięćdziesiąt za przekroczenie normy emisji spalin. No to nie tędy droga. No generalnie prawda jest taka, że wpływ policyjnej akcji smog na zjawisko smogu jest mniej więcej taki jak wpływ policyjnej akcji znicz na zjawisko sprzedaży zniczy w listopadzie. No to są dwa osobne byty i one się nie krzyżują. Oczywiście ja rozumiem, że trzeba eliminować z ruchu te stare kopciuchy, ale twierdzenie, że one mają jakiś realny wpływ na zanieczyszczenie powietrza w miastach jest absurdalne. No nawet piętnastoletni diesel ma komputer sterujący wtryskiem, a do baków, w przeciwieństwie do domowego pieca, nie da się wrzucić starych kaloszy czy zużytej prezerwatywy. Myślę, że to tyle w temacie smogu. Tak jak mówię, nie chcę do tego wracać, bo to jest temat mocno napompowany przez wszelkiej maści proekologów, ekoświrów i tak dalej i on w kontekście motoryzacji słabo się broni. Ale rzeczywiście macie rację, że trzeba o tym mówić głośno, żeby się potem nie mierzyć z jakimiś idiotycznymi, absurdalnymi propozycjami wysnuwanymi między innymi przez warszawskie Miasto jest Nasze, które ostatnio apelowało, by w najbliższych bodajże pięciu latach każda warszawska ulica miała swoją alternatywną y, drogę rowerową.
A najlepiej to pozamykajmy te ulice i zwężmy je do jednego pasa, a drugi pas udostępnijmy rowerzystom, gdzie ruch rowerowy w mieście to jest dwa do trzech procent pracy przewozowej. No ale jeżeli ktoś się rodzi z I Q równym liczbie przerzutek w rowerze, to się nie dziwmy, że wysnuwa tego typu postulaty. A tak kończąc, mam dla was też jedną pozytywną informację. Oczywiście niestety nic z niej nie wynika, natomiast chcę, żebyście wiedzieli, że w tej sytuacji, gdy, nie ukrywajmy, zarobki czy płynność finansowa wielu osób, zwłaszcza związanych z branżą usługową czy gastronomiczną, jest mocno zagrożona, rzecznik finansowy wystąpił niedawno, dokładnie dwudziestego marca, z propozycją yy, zmian w ustawie o ubezpieczeniach obowiązkowych. Tak naprawdę jako sam rzecznik niewiele może, ale wysłał pisma między innymi do Ministerstwa Finansów, do premiera, do Polskiej Izby Ubezpieczeń czy do Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego, w których postuluje o, uwaga, wstrzymanie pobierania, egzekwowania kar za brak ciągłości O C i odroczenie płatności yy, obowiązkowego ubezpieczenia O C. No bo rzeczywiście jest tak, że w niektórych firmach, które mają kilka bądź kilkanaście samochodów i one w tej chwili stoją, nie generują zysków, utrzymywanie tej floty jest dość yy, finansogenne, a no priorytetem, nie oszukujmy się, są ludzie. Trzeba zapłacić ludziom, a nie yy, ułożyć pieniądze na samochody. Więc to jest taka jedna pozytywna informacja w tym morzu yy, smutku, który nas zalewa, bo przypominam, że projekt zmiany w prawie o ruchu drogowym yy, utknął chwilowo w Ministerstwie Infrastruktury, natomiast on był gotowy już w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku i on yy, przewiduje możliwość powrotu czasowego yy, wyrejestrowania, a ściślej wycofania z ruchu samochodu osobowego, bo obecnie yy, kodeks drogowy czegoś takiego nie przewiduje. Natomiast jak już kiedyś w którymś z filmików mówiłem, problem jest taki, że tego typu udogodnienie mogłoby dotyczyć wyłącznie samochodów, które wymagają naprawy elementów nośnych karoserii i trwać maksymalnie dwanaście miesięcy. I oprócz tego, że te wycofanie z ruchu miałoby trwać przez rok, to ma ono nie być możliwe w okresie krótszym niż trzy lata po ostatnim wycofaniu. Więc jeżeli macie klasyka, który ma w tej chwili na przykład dwadzieścia pięć lat i liczycie na to, że ministerstwo wreszcie przywróci możliwość czasowego wyrejestrowania, tudzież wycofania z ruchu pojazdu osobowego, do czego, nie ukrywajmy, obligują nas przepisy unijne, no to niestety wygląda na to, że wasze nadzieje są płonne, dlatego cieszę się z interwencji rzecznika finansowego. No i mam nadzieję, że wreszcie ktoś o zdrowych zmysłach pochyli się nad tym projektem i przeanalizuje sytuację.
Także tyle ode mnie. Przepraszam, że musicie czekać trochę dłużej na te moje filmiki, no ale siedzę aktualnie w domu z żoną, z dzieckiem i staram się po prostu jak najmniej czasu spędzać dodatkowo przed komputerem. I tyle. Trzymajcie się zdrowo, dbajcie o siebie, ale też nie dajmy się zwariować, nie popadajmy w jakąś panikę. Tyle ode mnie. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam, Paweł Rygas.